Cześć, kochani Asbirowcy! Dzisiaj mamy wyjątkową postać, Paweł Korycki. Będziemy mieli okazję posłuchać o tym, co myśli o zmieniającym się świecie oraz o tym, jak sprzedawać firmę. Paweł, czy możesz przybliżyć oglądającym, czym się zajmuje?
Cześć Karolu, bardzo miło mi w ogóle tutaj być i w ogóle być na ASBiRO, więc super. Ja się nazywam Paweł Korycki, tak jak wspomniał Karol już, i zajmuję się sprzedażą firm. Firma sprzedaj firmę kropka com, tak żeby nie było wątpliwości, czym się zajmujemy, jak nazwa wskazuje sama. No i co? No, tu też nie ma za dużo co mówić. Sprzedajemy firmy o wartości powyżej dwóch i pół miliona złotych i sprawiamy, że nasi klienci mają mniej problemów i więcej pieniędzy. No, brzmi to tak, wiesz, nie? Jak coaching, nie?
On nie, nie powiedział.
Mniej, mniej problemów, mniej więcej pieniędzy, ale tak się dzieje, nie? Bo wiecie, w ogóle w, w, żyjemy tutaj biznesowo w takim etosie pracy, nie? Że trzeba pracować, że to praca, przedsiębiorca to musi być zacharowany, a ja biznes prowadzę jakiś od siedemnastu lat i już widzę, że to nie o to chodzi. W biznesie to trzeba być bogatym, a nie zapracowanym. I trzeba robić tak, żeby mieć dużo pieniędzy, a nie dużo pracy. I do tego też trzeba, do tego też trzeba dojść, nie? Że to, to tyranie to fajnie wygląda, ale pod warunkiem, że robi to ktoś inny.
Właśnie, Pawle, bo widać w tobie dużą energię. Jak ten COVID przeszedł, który przetoczył się przez rynek, zmienił podejście ludzi do firm i do właśnie ich posiadania lub też sprzedawania. Czy było to odczuwalne w waszym przypadku?
Wiesz co, a to jest świetne pytanie, bo <clears throat> do kowida bardzo często w mojej branży, w tym czym się zajmuję, mogłem usłyszeć: firma to nasze dziecko, tylko idiota sprzedaje działający biznes i w ogóle, wiesz, był u mnie kolega, on ma, miał restaurację w centrum Warszawy, ja mu mówiłem, weź stary, to zmonetyzuj, dostaniesz tam parę baniek, będzie wszystko w porządku. On mówi, co ty w ogóle, jakie sprzedawanie firmy? Przyszedł COVID, on musiał oddać swój bardzo dobry samochodzik, restauracji nie ma, zostało mu pół miliona długów i on teraz mówi, kurde, trzeba było to sprzedać. Ja mówię, no nie, no, naprawdę? E, pandemia pokazała nam w ogóle rzeczywistości biznesowej, że nasze biznesy są bardziej, mm, bardziej takie szklane, łatwiej je zbić niż nam się wydaje, nie? Bo wiesz, jak prowadzimy firmę, mamy coraz więcej pieniędzy, kupujemy sobie to, co nam się podoba i jest coraz lepiej, nie? Coraz w ogóle co może nam się wydarzyć.
Żre, można powiedzieć.
Żre, właśnie, żre, to wszystko idzie do przodu, kurde, będzie tylko lepiej, konferencje, guziec biznesu, surykatka, kurde, przedsiębiorczości, kurde, coraz to nowe nagrody. A potem, no, potem przychodzi od życia rzeczywistości klaps i nie ma firmy. Nie? Ja sam, słuchajcie, popełniłem tyle błędów w życiu różnych biznesowych. To jest już któraś moja firma. Robię to teraz, co robię, robię z pasją, bo już też nie mam złudzeń do pewnych rzeczy. I pandemia pokazała wielu ludziom, że firma ma robić pieniądze, ale nie jest wieczna. I w mojej branży Dla mnie super.
Ciekawe stwierdzenie. Firma ma robić pieniądze. Przychodzi koza do woza, powiedzmy. Nasza firma rozwinęła się na tyle odpowiednio, że postaramy się jej pozbyć, aby móc żyć, aby po prostu pobyć sobie z rodziną. Co zrobić? Jaka, jaki procent firm, które trafia do Was, bo z tego co pamiętam nie pracujesz tylko sam, ale również z, ze wspólnikiem, jaki procent firm, które do Was trafiają, nadają się w ogóle do sprzedaży, bo nie jest to projekt, produkt prosty.
Wiesz co, w ogóle to nawet nie chodzi o produkt, tylko o środowisko biznesowe w Polsce. Nasza przedsiębiorczość, drodzy widzowie i drogi Karolu, ma trzydzieści dwa lata w tym roku. trzydzieści dwa, jest młodsza ode mnie i jest młodsza ode mnie i od ciebie.
Kapitalistyczna.
Nie? W związku z czym my się uczymy w ogóle przedsiębiorczości ciągle i to jest trochę problemem, bo nie mamy naleciałości, które są w zachodnich, ale też w wschodnich, długich, z dalekiego wschodu rodzinach przedsiębiorczych, że twój, ty słyszałeś od taty i od dziadka przy rodzinnym stole: zwolnij go, nie zwalniaj, weź pieniądze, zrób to, zrób tamto. My tego wszystkiego się ciągle uczyliśmy. My jesteśmy w tej chwili drugim pokoleniem ludzi, którzy mogą się być może kogoś gdzieś spytać, ale to jest, wiesz, rozpoznanie bojem w większości wypadków. Więc masa, masa naszych polskich firm jest zbudowana jak firmy rodzinne. Nie są firmami. Odpowiadając na twoje pytanie, do nas trafia średnio czterysta leadów rocznie na sprzedaż firmy. Ja się zajmuję marketingiem, więc około mniej więcej czterysta firm chce do nas, do nas przychodzi, chce się, spo, chce się spotkać, porozmawiać o sprzedaży, czyli dwie firmy dziennie mniej więcej. Z tego do sprzedaży jest szalone dziesięć procent.
Szalone rzeczywiście.
Szalone dziesięć procent.
Ale to nie jest tak, że te firmy na sprzedaż nadają się od razu, prawda? Trzeba jeszcze dopomóc tej wartości, dopomóc tym ludziom dalej. Czy tak po prostu przychodzę?
Wiesz co, yy, część firm jest taka, że faktycznie, no co to znaczy dopomóc? My nie malujemy trawy na zielono.
O, nie,
Nie można tego zrobić. Wiesz, bo inaczej, jak sprzedajesz jakiś tam kiosk za pół miliona, czy to spoko, nie? Możesz go tam podmalować, on będzie wart pięćset pięćdziesiąt tysięcy, a nie pięćset. Ale jak sprzedajesz firmę za dziesięć milionów i ktoś ma przyjść do ciebie, Karol, albo ty, i wydać swoje dziesięć milionów zarobionych pieniędzy. Jak masz dziesięć milionów, dwadzieścia procent marży na tym, co robisz, to musiałeś sprzedać ile razy pięć? pięćdziesiąt milionów złotych. No to tak dochodzisz do wniosku, że ta kasa jest ważna i ciężko było ją zarobić, więc nie wydasz ją na gówno, nie? Przepraszam. Nie wydasz ją na coś, co, co, co jest do kitu.
nie wytniemy tego.
Nie? Zrobisz due diligence, przyjrzysz się temu, więc rzadko kiedy jest tak, że firmę można szybko przygotować do sprzedaży. Większość firm, które do nas trafiają, albo się nie nadaje do sprzedaży, albo są tak ułożone, że wystarczy w nich zrobić niewielkie zmiany, żeby można było je sprzedać. Są co prawda biznesy takie, które do nas przychodzą i my zrobimy z nimi roczny albo dwuletni nawet proces przygotowania w nich bycia wartościową firmą, wartości firmy, ułożenia. Zależy, to wygląda tak.
Czyli przygotowania pod sprzedaż.
Tak, Państwu podziękujemy za współpracę. Tu trzeba zmienić dostawców, tu trzeba pewne rzeczy ułożyć, opisać stanowiska, w ogóle stać się firmą. Nie? Wiesz, największym problemem w polskich przedsiębiorców, szczególnie w M Ś P, To jest to, że ty i ja to jesteśmy firmy. Moja firma to jest ciągle ja, nawet na plakacie jestem ja. Nie? Dopiero za dwa lata w naszym planie będzie odrywanie od mojej marki firmy, znaczy firmy, od, od, od Koryckiego i od Maćka Stępy. Nie? A w M Ś P jest tak w Polsce, że kurde, wyjmiesz właściciela, nie ma biznesu, bo firma działa, on zarabia, ma S sześćset, jeździ na wakacje, wszystko jest w porządku. Tylko tak, kontrakty są u niego w głowie, kontakty są u niego w głowie, proces produkcji jest u niego w głowie i nagle się okazuje, że jak go wyjmujesz, to nie ma firmy, a handel ludźmi został zakazany, więc nie możemy go sprzedać razem z biznesem.
A odwróćmy model, bo mówimy via negativa, powiedzmy pozytywnie, szczególnie do tych młodych słuchaczy i ludzi, którzy nas oglądają. Takie pięć podstawowych rzeczy, kiedy jeszcze nie macie firmy, chcecie ją założyć i w przyszłości sprzedać.
Co zrobić? <clears throat> Miejcie zysk, to po pierwsze. Nie róbcie badziewnych e, optymalizacji podatkowych, zagranicznych, nielegalnych i tak dalej.
Patologicznych.
Patologicznych. Słuchajcie, to jest zmora polskiego biznesu, potem się nie da tej firmy sprzedać. Trzecia rzecz. Nie zatrudniajcie ludzi na czarno. Jeśli wasz biznes musi być oparty na tym, że zatrudniacie ludzi na czarno i dopiero wtedy macie zysk, tylko to nie ten biznes jest do kitu. To znaczy nie należy go robić. Bo wiesz, my też mamy takie przeświadczenie, że musimy robić to, co robimy.
Ja nie mam, ale może mówię o przedsiębiorcy.
Ja, większość ludzi ma. Ja wykonywałem z trzydzieści zawodów w życiu, nie? Rozumiesz, przeróżnych. Wiesz, człowiek pracujący, żadnej pracy się nie boi. Sprzątałem, rozumiesz.
Mhm.
Ale ludzie się przywiązują do tego, co robią, niepotrzebnie. W ogóle w biznesie się do stanowisk nie należy przywiązywać. Dzisiaj jesteś prezesem, a jutro...
Czy to jest czwóreczka, Pawle? Bo lecimy po kolei.
Nie, to czwórka, właściciel, nie firma.
Czwórka. Co by było istotne? Dla właściciel?
To nie firma. Właściciel, kurde, chyba nie wiem, czy ja to jako pierwsze nie mówiłem. Się już ten, zagubiłem.
Nie, nie.
Właściciel nie jest firmą. To znaczy, jak budujecie wasz biznes, to on nie może być na was oparty do końca. Wiadomo, w tym pierwszej fazie, o tym dzisiaj Ela Marciniak świetnie opowiadała, że wszystkie ręce na pokładzie, naście godzin pracy, tak, tak będzie. Przez rok, dwa będzie trzeba za, dużo pracować, żeby rozwinąć to, co mamy. Szczególnie jak nie mamy kapitału. Nie? E, bo słuchajcie, zbudowanie firmy, która będzie nadawała się na sprzedaż, zajmuje siedem lat. Minimum. To jest taki, taki rok. Mając kapitał, zmniejszycie to do sześciu.
Okej. A ostatnia, wielka piątka.
Piątka. Co mogłoby być piątka?
Pamiętajmy, że mówimy tutaj do dość młodych przedsiębiorców, którzy zastanawiają się na przykład między J D G a założeniem spółki na Kanarach, o czym mówiliśmy tu w, w pato optymalizacjach.
Nie dajmy sobie wmówić, że sprzedaż i marketing są najważniejsze w firmie. Nie ma czegoś takiego, jak jeden dział jest najważniejszy w firmie. Jak budujecie firmę, to ona ma sprzedawać, ona ma robić marketing, ale ona ma też mieć administrację, ona ma mieć opisane stanowiska, Musicie mieć szczeble zarządzania i zajmować się tymi wszystkimi nudnymi rzeczami, które sprawiają, że firma jest firmą.
Pozwolisz, że skrócę? Papierologia, żeby była dopięta, tak można to nazwać?
Papierologia by mówiła o tym, że to chodzi tylko o, o dokumentację różnego rodzaju, ale to chodzi nawet o to, żeby ludzie wiedzieli, co mają robić. No wiesz, teraz jest taka moda, turkusowe organizacje i inne wynalazki, nie? Tylko
Mhm.
no nie. Firma, każda, która ma być dobrze działająca, będzie się korporatyzować. Będzie po prostu stawała się korporacją. Więc dobrze, dużo warta firma ma opisane różnego rodzaju procesy, rzeczy, systemy kontrolne i wtedy możesz wyjąć właściciela i ona dalej działa. Bo ja, Paweł Korycki, pracujący w marketingu, wiem, co mam robić. Karol, który zajmuje się targami, też wie, co ma robić. Ma opisane, co, co będzie dobrze. Nie? Więc e, ja bym powiedział, że piąta rzecz to jest zajmowanie się tymi wszystkimi rzeczami w biznesie i ta papierologia, tak, to dobrze brzmi, to jest spoko. Zajmujcie się też papierologią, a jak nie macie, znaczy nie umiecie tego robić, bo ja tak jestem średni w tym, to kogoś zatrudnijcie.
Okej. Pawle, a co z taką duszą i energią polskiego ułana, który potrafił w historiach naszych pojechać z szabelką na czołgi? Często jak jesteśmy młodymi przedsiębiorcami, wyobrażamy sobie, że zawojujemy świat. Czy ty raczej ludzi sprowadzasz bezpośrednio na ziemię, czy pozwalacie, y, pozwalasz powiedzmy jako przedsiębiorca, jako ojciec na popełnianie błędów i uczenie się na swoich?
Nie dostarczam doradztwa za darmo nigdy i nie dostarczam niezamówionego doradztwa, robię tylko rzeczy za pieniądze. Dlaczego? Bo wtedy ludzie po pierwsze słuchają, a po drugie, jak im powiem trudne rzeczy i oni będą bardzo przeciwni, to zostaną mi chociaż pieniądze z tej relacji. Będąc doradcą, niestety dobry doradca mówi rzeczy trudne, bardzo trudne. Nie może być jak ktoś, kto chce być z tobą wiecznie. Jeśli, bo, bo zobacz, to jest taki problem, że wiele osób na rynku nie mówi trudnych rzeczy, bo boi się, że stracą klienta i nie będą mieli z czego żyć. Więc nie powiedzą ci, Karol, do jasnej cholery, albo to zmieniasz, albo przestajemy pracować. Bo ja nie chcę sobie pozwolić na to, żeby to, co robisz, wpływało na moją reputację. Nie zrobią tego, bo stracą, rozumiesz, pieniądze, nie? Więc będą ci pozwalali na wszystkie głupoty, bo ty jesteś dla nich zarobkiem. Ja mam biznes, który normalnie robi pieniądze. Sprzedaj firmę, cmentarzysko spółek, agregatory. Rozumiesz, ja mam z czego żyć, nie?
A tak z ciekawości, Paweł, jeśli pozwolisz, że wejdę Ci w słowo, czy zdarzyła się taka sytuacja w Waszej firmie, że ktoś sprzedał swoją działalność, po czym wrócił do Was, bo chciał ją odkupić?
Odkupić nie. Ale y, zazwyczaj jest taka sytuacja, że przedsiębiorcy mówią często nam, namawiani przez swoją rodzinę i, i żonę, dzieci, zazwyczaj mężczyźni są przedsiębiorcami. Taka statystyka wygląda niestety. E, rok wakacji. Rok nic nie robimy. I ja mówię, hmm, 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 hmm.
Mijają z dwa miesiące, dzwoni ten gość, wysmażony na czterech plażach na świecie, zmęczony tą Turcją, all inclusive to już nie może patrzeć na to i mówi, ej, macie coś fajnego? Macie coś, co by mnie zainteresowało? Bo wiesz, przedsiębiorca, ten, który przetrwał, ten, który już dorobił się tych milionów, bo nie mówimy o wannabe, tylko o ludziach, którzy za miliony sprzedali swoje firmy, mm, zaczął lubić to, co robi. Bo wie, że ta, to środowisko jest tak nieprzewidywalne, trudne, zdarzają się różne rzeczy, to jest generalnie hazard. Pandemia się pojawiła tak, o, nagle proszę, część firm nie działa, ale to jest fajne. Ale to jest fajne. Nie? To jest, zobacz, zobacz, to, zobacz Karol, mm, pandemia, targi.
Wciąga coś.
Ten gość wziął książkę, napisał o targach, nie? Spojrzycie się na to z boku, co za kurde wydawać książkę o targach w pandemii? Ile osób wydało książkę o targach w pandemii? Ja wiem, sprawdziłem sobie to wtedy. To jest bardzo prosta liczba. Jeden typ, nie? Jeden gość, Karol, przedsiębiorca. Cała reszta by zaczęła myśleć, Jezu, książka o, o, o targach w pandemii. I, I o to też chodzi o przedsiębiorców, bo wiesz, na przykład jeden znany polski polityk powiedział coś takiego, że mm, z czym ja się zgadzam? Że jeśli przedsiębiorca nie, nie umie sobie poradzić w zmieniających warunkach, to nie powinien być przedsiębiorcą.
Wszyscy na to obrazili się wtedy, kiedy powiedział tak.
A ja uważam, że tak jest. No stary. No.
Bo trafiłeś w samo sedno, targi wracają, gospodarka zaczęła się na nowo rozwijać. Samo przykładem jest to, że w końcu możemy porozmawiać w cztery oczy.
Tak.
I tym bardziej chciałbym zapytać Cię, żebyś mógł pokierować ludzi, którzy są zainteresowani tym, o czym opowiadasz, gdzie można Was znaleźć, gdzie dajecie ten, tę informację.
Słuchajcie, no my za darmo prowadzimy kanał na YouTube Zbuduj Firmę na Sprzedaż. Zapraszam Was serdecznie. Całą naszą wiedzą się tam dzielimy. Tam, tak po prostu.
Czy to jest tak proste? Nie ma tutaj żadnego haczyka, nie sprzedajcie tak jak w Avonie.
Nie, na końcu, słuchaj, mówię, że jeśli ktoś chce zbudować firmę na sprzedaż albo ją sprzedać, to zapraszam do nas i to jest wszystko.
I to jest tyle. Czy w...
Ale jeśli kupi w ciągu najbliższych piętnastu minut naszą kołdrę z muflona, Karolu, to nie, właśnie tego nie robimy i robić nie będziemy.
Tam jest kamera. <laughs> Tak.
Opowiadamy o tym, co robimy i co sprzedajemy. To oczywiście, że tak, ale nie ma tam promocji ani nic, bo
No czemu rozdajecie tak istotną wiedzę za darmo? Każdy w amerykańskim społeczeństwie robiłby z tego wielki ach i och, a wasze filmy, które miałem przyjemność oglądać, dają informacje tak często nietuzinkowe i tak bardzo potrzebne, że wydaje się to, że w tym jest jakiś jakaś większy cel wasz jako wspólników, bo to nie jest tylko firma, która sprzedaje inne firmy albo zagrzebuje spółki. Po co to tak naprawdę robicie jako przedsiębiorcy?
wiesz, wiesz co, my to robimy z bardzo prozaicznego sposobu. Mniej więcej pięćdziesiąt procent naszych klientów przechodzi przez YouTube'a. To znaczy i docierają do nas ludzie, którzy to obejrzeli, którzy już nas poznali i którzy się nie łudzą, że będziemy im sprzedawać wizję szklanych domów. Zauważ, że jak oglądasz nasze, nasze live'y, my zaczynamy często mówić o bardzo brutalnych, trudnych rzeczach. I zmniejsza się ilość oglądających. Bo ludzie nie chcą tego, rozumiesz?
Tak.
Dostarczamy wiedzę o tym, jak sobie zepsuć biznes i ludzie wychodzą. A ja, a ja, wiecie, a ja sobie myślę, kurde, przecież to, to jest to, nie tam Kurs jak w cztery tygodnie zostaniesz milionerem, bądź miliarderem, <laughs> rozdaj kurwa miliardy, będziesz milionerem.
Tak, ludzie przyzwyczajeni są do przyjemności, do poklepywania się po plecach, tak, i tych ciężkich efektów. Czy mógłbyś ustrzec, szczególnie tych młodych słuchaczy, co zrobić, żeby nie spalić na panewce, zaczynając swój biznes?
Kiedyś mi się wydawało, że jak coś będzie za rok, to jest to strasznie daleko. Że jak za rok? Za rok to zrobimy, Matko Bosko, ile życia. Teraz jak słyszę, że będziemy wypuszczać produkt za rok na rynek, to, się, to sobie myślę tak, trzy miesiące podpisywania umów, trzy miesiące robienia e, projektu, później wypuścimy M V P, trzeba to przetestować jeszcze i wrzucić ten.
Obsuwa, coś do tego.
Zdążymy? Czy zdążymy? Nie? W ogóle zmienia się perspektywa. Nie wierzcie w szybką drogę do czegokolwiek. W ogóle. Ja mówię o tym, co, co mówię, mówię tak, jak mówię i wyglądam tak, jak wyglądam, dlatego że udało mi się bardzo wiele rzeczy zepsuć w swoim życiu i generalnie odbiłem się od dna w różnych rzeczach, i osobistych, i firmowych, i tak dalej. I zbudowałem sobie taką zbroję wokół siebie. Tylko że to się nie dzieje samo. To jest taki normalnie, jest każdy przedsiębiorca, który odnosi sukces, gdzieś tam, wiecie, hartował się jak, jak stal w różnego rodzaju ogniu. Nie, niektórzy przetrwali, inni nie. A niestety karmimy się historiami ludzi jak Mark Zuckerberg, Steve Jobs i inni, którzy są promilem promila promila przedsiębiorców na świecie.
A gdzie w tym wszystkim przyjemność, Pawle? Bo mówimy o kasie, o pieniądzach.
Ja jest bardzo dużo przyjemności.
Jak, co sprawia ci przyjemność, żeby móc wyluzować? Pod...
Siłownia, motocykl. Ja lubię. Widzisz, jak idziesz na siłownię, się tyrasz, tyrasz się, nie?
Tyram się.
Ja robię, kurna, wiesz, teraz po cztery serie w jednym zestawie ćwiczeń, cztery takie zestawy, jestem styrany i się cieszę jak owczarek niemiecki po bieganiu, nie? Ale fajnie, kurde. To samo jest w biznesie.
Czy,
Bo słuchaj, jak ktoś nie chce, to idzie na etat, no normalnie. Bo, słuchajcie, bo biznes nie jest dla wszystkich w ogóle. To, to jest, to, to, bo kurde, ja nie przebiegnę maratonu. Wymyślili Ubera do przemieszczania się na takie odległości. Nie ma bata i nie uważam siebie za gorszego, ale podziwiam ludzi, którzy to robią. Tak samo przedsiębiorcą nie każdy może być.
czyli co? Ryzyko? Czyli jazda na przykład wyczynowo motocyklem? Czy jest gdzie w Polsce w ogóle pojeździć, żeby sobie, żeby sobie odpocząć? Bo polskie drogi nie słyną.
No, czasem gdzieś tam na torach, nie? Ale to, słuchaj, no długo żyjesz na życiu. No wsiadasz w nocy na motocykl i jedziesz, kurde, po wiejskich drogach jeździć. No i tak, żeby sobie komuś nic nie zrobić.
Oczywiście ktoś tak może zrobić, prawda? Bo koledzy też o tych, o tych samych kolegów to właśnie słyszałem.
Koledzy opowiadali. No. Tak.
Zmierzając już do samego końca naszego spotkania, chciałem Cię zapytać, czy trzeba być przygotowany na adrenalinę w biznesie, jak się prowadzi firmę w Polsce?
Zawsze. Ale to nie tylko w Polsce. Bo wiesz, ja, wiecie, ja nie lubię demonizowania tego, że ta Polska jest taka straszna. Nie? Słuchajcie, ja, ja, ja byłem ponad sto razy zeznawać, bo mieliśmy biuro księgowe z Maciejem, mieliśmy ponad trzystu księg- klientów na pełnej księgowości. Ja, ja byłem ponad sto razy zeznawać na policji w różnych rzeczach. No słuchaj, kurna, wchodzisz na komisariat, a gość, kurna, z okienka mówi: dzień dobry, panie Pawle. I tam siedzą ci tacy luźni, wiesz, czekają na swoją tą i myślą, o, ale <laughs> co to jest w ogóle, nie? Jeszcze mu drzwi otwierają, a ty nie jesteś zadowolony, bo tracisz czas.
W biznesie są pewne trzy rzeczy. Podatki, że coś się zmieni i że coś się spieprzy. I, i to trzeba żyć z tą świadomością tego, że tak będzie biznes wyglądał. Bo nie przewidzimy wszystkiego, nie ma ludzi, którzy wszystko przewidzą, nie? I jak, jak oglądamy tę historię właśnie ludzi, którym wyszło, to tacy jesteśmy zajarani, że Apple robi teraz telefony. Oni mają z dwadzieścia produktów w swojej historii, które straciły dziesiątki milionów dolarów, które się w ogóle nie udały, nie? Windows, który się wykrzaczał na niebiesko, to tylko, kurde, to my to pamiętamy. Włączasz Windowsa dziewięćdziesiąt pięć, nie ma.
Czyli stres będzie nieodzowny, musimy być na niego przygotowani.
Będzie, po prostu. To tak jak, wiesz, to ktoś się mnie ostatnio pyta, Paweł, jak ty się motywujesz? No, nie wiem, kurwa, wstaję rano i idę do pracy.
Bardzo cieszę się, że mieliśmy okazję porozmawiać.
Ja też.
Pawle.
Do zobaczenia.
Dobrego.
Dziękuję wam bardzo.
Ja również dziękuję.
Do zobaczenia.
Zobaczcie link w opisie. Sprawdźcie, co tam ciekawego znajdziecie i słyszymy się już niebawem.
Cześć.
Generalnie te pieniądze muszą mi się zwrócić. Nie, nie ma innej opcji.
Tak, zdecydowanie zwróci mi się i ten czas, i, i, i te pieniądze.
Tak, oczywiście uważam to, że za jedną z, myślę, lepszych inwestycji.
Czas i pieniądze, które poświęciłam na ASBiRO, myślę, że z, zwróciły się w pierwszych tygodniach.
Już się zwróciły, one się zwracają bardzo szybko, to wystarczy jedno spotkanie.
Pieniądze zwróciły się praktycznie po pierwszym roku, no po pierwszym, po pierwszej inwestycji.
Myślę, że te zainwestowane pieniądze zdecydowanie się zwrócą pewnie po pierwszym semestrze już, cały rok, całe, całe dwa lata studiów, bo, bo tu jest no, mega dawka wiedzy.
Padają różnego rodzaju przykłady, różne sytuacje są omawiane.
Z każdego zjazdu wracamy do swoich firm z czymś, co jesteśmy w stanie zastosować. Tylko pytanie jest takie, czy to od ręki wdrożymy.
Poszedłem do urzędnika i był zdziwiony, że a dlaczego tak? No bo tak jest w prawie, tak można zrobić, a nie inaczej. No i jeden zjazd już mi się wrócił po jednym wykładzie.
Wiedza, jaką mogę tu zdobyć, doświadczenie, pomysły, na jakie mogę wpaść w tym czasie, kiedy jestem tutaj w gronie ludzi przedsiębiorczych e, związanych z biznesem, sprawiają, że w perspektywie długoterminowej jakby no jest dużo większa szansa na, na, na lepsze efekty dla firmy.
Na pewno nie byłoby tak fajnie biznesowo i nie zrobiłabym tak dużo bez ASBiRO.
Ludzie, których tu spotykamy, każdy prowadzi jakieś swoje biznesy i myślę, że jakąś wspólną nić porozumienia też znajdziemy ze sobą.
Wartość tych studiów jest zdecydowanie większa od tego, ile się za nie płaci.
Zdecydowanie zwrócił mi się czas tutaj spędzony i pieniądze, bo ASBiRO to jest inwestycja, która w moim przypadku się zwraca z nawiązką i to bardzo dużą.
Zawsze, z, zawsze mówię, że tu pada jedno zdanie, które jest warte dziesiątki, jak nie setki tysięcy złotych. Później w przełożeniu na, na nasze działania.
Jest to nawet ciężko oszacować, tak? Bo na przykład przyjaźnie to jest coś, czego, co, co jest, czego się nie da wymierzyć, to jest coś bezcennego. A ASBiRO dało mi również cudowne przyjaźnie.
Może nawet jesteśmy w takim okresie teraz, że nawet niekoniecznie zwrócić w stu procentach czy mega podnieść, natomiast trzeba pamiętać, że niepołożenie firmy to czasem też jest wartość.